Algorytm osobisty. Algorytm osobisty. To jest Algorytm osobisty. Zaprasza Tomasz Słodki. Tomasz Słodki.
Tomasz Słodki, tak, to ja, witam Państwa bardzo serdecznie. Mariola Pietroń-Ratyńska w studiu.
Dzień dobry, witaj Tomku.
Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Nie będę pytał, które urodziny, ale jak celebrujesz urodziny?
Ojku, dziś 2 godziny temu miałam nagranie w Radiu Warszawa. Dziś, teraz jestem u ciebie, później idę z moją kochaną córką na obiad, potem wieczorem spotkanie z rodziną, a później impreza z przyjaciółmi.
No, cudownie.
Celebracja.
Celebracja, no właśnie, a celebrować można wszystko.
Wszystko. Każdy rok, każdą chwilę, każdy moment w życiu.
I dlaczego warto to robić?
Dlatego, żeby siebie nagradzać. Ktoś kiedyś o mnie powiedział, że jestem celebrytką. Więc powiedziałam, że tak, jestem celebrytką, ponieważ uwielbiam celebrować, celebrować swoje zwycięstwa, sukcesy i to celebrować wielokrotnie. Często te same, po to, żeby się uświadczać, nabierać nowej energii. Więc to jest celebracja.
Ja myślę, że z tobą celebruję studio podcastowe każdego dnia. A to dlatego, że te piękne obrazy, które tutaj widzimy, to właśnie obrazy Marioli Pietroń-Ratyńskiej. Jak wygląda tworzenie takiego obrazu? Nie wiem, pijesz wino, jarasz jointy i później <laughs> wchodzisz w jakiś taki dziwny świat, czy może jednak, no nie wiem, jest inaczej? Gdzie malujesz? W domu malujesz?
Maluję w domu, maluję w swoim salonie, który jest do tego celu przygotowany, więc na ścianach wiszą moje prace. Mam przepiękną, dużą sztalugę, która się nazywa Mamut, z możliwością położenia jej tak do pozycji stołu. A w jaki sposób maluję? Przede wszystkim czuję, że chcę malować. To jest taki konkretny impuls. Często jest tak, że najpierw ustawiam płótno. Ja kocham czarne płótna, ponieważ one bardzo łatwo pokazują kolor i dają tak ciekawy kontrast.
Czyli kupujesz czarne płótno.
Kupuję czarne płótna, zamawiam w mojej ukochanej fabryce w Żywcu. I właśnie, kiedy mi je przywożą, stawiam na sztaludze taki blejtram, taką kanwę i często wiele godzin ją kontempluję. Nie ma na tym płótnie nic. A jakby uruchamia gdzieś tam się moja wyobraźnia, moje widzenie koloru. I później wiem, że po prostu wstaję, zaczynam malować. A maluję dłońmi, <laughs> maluję gąbkami, różnymi przyrządami, atrybutami, które mogą się wydawać niepotrzebne gdzieś tam. No, to jest proces przy malowaniu. Słucham muzyki, często to jest muzyka moich przyjaciół, dlatego bardzo często proszę o podpisanie płyty, więc zdarza się, że mam specjalne dedykacje właśnie, ponieważ moi znajomi, przyjaciele, artyści wiedzą, że ja używam tej muzyki, korzystam z tej muzyki podczas malowania, więc specjalnie dedykują.
To ciekawe. A taki obraz powstaje Godzinę, dwie, a może 2 miesiące?
Ojej, to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ zdarzają się oczywiście obrazy, które mogą powstać w ciągu godziny, półtorej, dwóch, ale są też takie, które powstają całymi miesiącami, ponieważ pracujesz przy konkretnym obrazie, patrzysz, co się z nim dzieje, w pewnym momencie masz taki moment, może nie chciałabym powiedzieć, że to jest blokada, ale taki moment zatrzymania, że coś by się chciało dalej z tym płótnem zrobić, ale nie masz pomysłu, więc wtedy najrozsądniej jest po prostu to płótno odstawić. I pamiętam taką sytuację, gdzie malowałam kobiecość, malowałam swoją kobiecość. Słuchajcie, i ten obraz powstawał 9 miesięcy, bardzo symbolicznie, tak?
9 miesięcy.
9 miesięcy, takie trochę narodziny, narodziny kobiecości.
Ciekawe.
Mhm.
Psycholożka, arteterapeutka, to jak wyzwolić swoje pokłady kreatywności i energii? Zanim weszliśmy do studia, to z Marcinem Lądzinem rozmawialiśmy i Marcin zadał ci bardzo fajne pytanie, czy każdy może malować i tu chyba chodzi o to, żeby nie oceniać tego malowania.
Dokładnie o to chodzi. My na przestrzeni swojego życia jesteśmy cały czas oceniani, cały czas dostajemy jakieś cenzurki. A czy ładnie, czy brzydko ktoś się zachowuje, czy jest grzeczny, czy niegrzeczny. Wchodzimy w rytm szkolny i dostajemy tak noty, oceny. Piątka, szóstka, jedynka, dwójka i tak dalej. Więc my niestety cywilizacyjnie jesteśmy przygotowani do oceniania i czasami, kiedy mamy tą wolność, ktoś nam daje wolność, nie potrafimy się w niej odnaleźć. Cały czas potrzebujemy informacji zwrotnej. Więc kiedy ktoś przychodzi do mnie malować, to ja trochę odwracam sytuację. A mianowicie mówię, że najpierw wybierz sobie te swoje 3-4 kolory na ten moment, które do ciebie przemawiają. A później staraj się pokrywać płótno, to co widzisz białe czy czarne. Po prostu zakrywaj plamami barwnymi. Obracaj płótnem, tak? Bo każdy obraz ma 4 orientacje, 2 poziomy i 2 piony, jeżeli malujemy na prostokątnych. Tak? Tak samo, no tak, czy też na kwadratowych, ale generalnie, bo oczywiście są też podobrazia okrągłe i eliptyczne, <laughs> tak jakby i trójkątne. Natomiast tak, ten klasyczny, powiedzmy kwadrat, 4 orientacje, obracamy w trakcie i patrzymy, co się dzieje, ponieważ nasz mózg nie lubi pustki. Nasz mózg jest czymś w rodzaju dużego serwera, gdzie są różne pliki z informacjami. Więc kiedy mamy rzeczy niedookreślone, abstrakcyjne, mózg zaczyna się uruchamiać i zaczyna nam coś podpowiadać. Więc kiedy z tych plam barwnych zaczyna nam iść jakieś skojarzenie, to mówię, dobrze, to teraz zobacz, co ci to przypomina i idź w tą stronę. Nie myśl, jakby tutaj najistotniejszy jest sam proces malowania. Jeżeli obraz powstaje, cudownie, tak? To jest ten produkt finalny, ale wcale nie musi tak być. W malarstwie intuicyjnym najistotniejszy jest sam proces malowania. To bycie, malowanie, czynność jest jak modlitwa, jak kontemplacja.
A dużo jest osób, które przychodząc do ciebie mówią, nie, ja nie potrafię malować, nie, nie, nie.
Ależ oczywiście.
Aha.
Powiedzmy na setkę, może jedna, może dwie osoby mówią, że tak, lubią i myślą, że potrafią malować. Bo też jest najczęściej wynik szkoły, że ktoś im wskazał, że słuchaj, faktycznie potrafisz, na przykład na plastyce, albo na przykład mają w rodzinie artystów, więc też jest trochę łatwiej.
Na plastyce.
Ale najczęściej, mówię, to jest takie szkolne, trochę kursowe malowanie. A ja staram się jakby otworzyć ludziom wyobraźnię, pokazać, że mogą i doświadczyć wolności. Tutaj pamiętam, jak jedna z moich koleżanek, artystek, podczas warsztatów podeszła i mówi do mnie: Mariola, ja ci bardzo dziękuję. Mam tam 30 parę lat. Pierwszy raz w życiu doświadczyłam, co to znaczy być wolnym człowiekiem. A po tej nocy warsztatowej zadzwoniła i powiedziała: dziś śniło mi się, że byłam na pięknej zielonej łące i byłam bardzo szczęśliwa w tym śnie.
Patrzę na recenzję książki, gdzie Remigiusz Grzela, pisarz i dramaturg, napisał: tak, to książka pełna emocji, a najsilniejszą z nich jest pasja. To może w życiu jesteśmy szczęśliwi wtedy, kiedy mamy pasję.
Ale rzeczywiście, kiedy mamy pasję, kiedy trafiamy na osoby, które potrafią nam wskazać, jakie mamy pasje, potrafią je nam, trochę bym powiedziała tak, zlokalizować i uwolnić. Życie jest pasją i tylko wtedy, kiedy ją czujemy, życie nabiera sensu i wartości.
Jak się pracowało przy książce?
Bardzo przyjemnie się pracowało przy książce.
Notabene my z Mariolą, to od razu powiem, poznaliśmy się na karaoke, co też było takim ciekawym spotkaniem, bo z wieloma bohaterami mojej książki spotykałem się w internecie, a z tobą spotkałem się na karaoke.
Mhm.
I jakoś po 2 dniach chyba, tak? Zaczęliśmy pracować nad książką.
Tak, a szanowni państwo, historia była taka, że miałam zaśpiewać Kocham cię, kochanie moje Maanamu. Zabrzmiały pierwsze takty, w pewnym momencie z tłumu wybiega, no właśnie, ten oto mężczyzna i mówi: słuchaj, czy ja mogę z tobą zaśpiewać? Mówię, no to dawaj. I tak zaśpiewaliśmy pierwszy raz. Powiedziałeś, że mówi, wiesz, bo mówisz, to była moja piosenka, ja zawsze to śpiewałem.
Moja piosenka, oczywiście. To w tym klubie karaoke ja tylko śpiewam tę piosenkę. I wszyscy wiedzą o tym.
<laughs> Więc tak, i tak się zaczęło.
<laughs>
Potem umieściłeś informację na Facebooku, że potrzebujesz coachów, tak? Osób, które zajmują się rozwojem.
Psychologów, trenerów. Mhm.
Tak, tak, więc ja wtedy się odezwałam, słuchaj, no to ja.
I pierwsza audycja do Radia Doxa i do Radia Ziemi Wieluńskiej była z tobą. Twoje imię w moich projektach to moja pierwsza audycja. Ale jeszcze chciałem zapytać o cały jakby proces działania przy tej książce. Strasznie dużo rzeczy się działo, bo to i audycje radiowe, i podcasty, i teraz rozmowa tutaj, i książka. No mnóstwo tego było.
Działo się, wiesz, ale ponieważ ja jestem człowiekiem działania, więc nie czuję w ogóle, nie zastanawiam się, że jest dużo tej pracy, tylko po prostu uwielbiam, jak coś się dzieje. Lubię zmienność i przygody radiowe, I właśnie teraz te nagrania. Także tak, to jest po prostu przyjemne. A poza tym jakby pomysły się materializują i to jest najważniejsze. W terapii też tak jest. Żeby rozwiązać jakiś problem, najpierw trzeba go zobaczyć. Żeby sobie poradzić z trudnymi emocjami, też trzeba je wyrazić, ponieważ emocje są ładunkami, tak? Konkretnymi emocjonalnymi, więc często na przykład podczas terapii malujemy, żeby zobaczyć swoją złość, swoje szczęście, wymalować marzenia.
I tyle. Kończymy. Mariola Pietroń-Ratyńska, bardzo dziękuję za spotkanie i dziękuję za książkę.
Bardzo dziękuję.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Algorytm osobisty. Algorytm osobisty. To jest algorytm osobisty. Zaprasza Tomasz Słodki. Tomasz Słodki.